Coffee Day, dzień z kawą i kartą. Dzisiaj dzień odkrywania tajemnic. Dzień, w którym też zajmiemy się sobą, swoimi sprawami wewnętrznymi. Dzień podsumowań, dzień rozgrzeszania, dzień proszenia o wybaczenie. Mogą odezwać się do Was dawno niewidziane osoby. Dzień, w którym poznajesz nowe aspekty tego, co faktycznie jest w świecie. Część z Was odkryje jakieś swoje powołanie, część jakiś swój talent, bo każdy posiada dary nieba, czyli każdy może jasno widzieć, jasno słyszeć, jasno czuć. A dziś może ktoś z Was to odkryje. Idealny dzień na robienie medytacji. Ale to też analizowanie różnych sytuacji i podejmowanie życiowych decyzji. Dzień pokochania siebie, wybaczenia sobie. Tak? Taki dzień. Życzę Wam cudownego dnia. A chociaż troszeczkę taki nostalgiczny będzie, ale fajny.